Przywitaj się.
Siemaneczko. I tak
Siema! Dzisiaj
ja ci mogę dać wszystkie moje itemy, bo ja teraz będę miał diaksowy miecz, jak będę crafting.
Serio?
No. A ty nie, eho, ho.
A wiesz, że ja ustawiłem na cały ekran?
Wiem, ja zawsze ustawiam na cały ekran.
Dobra. Teraz, co teraz Ło, dwa losowe items, okej.
A ja jeden miałem.
Okay. Złote jabłko.
Mam dobre ity. Wszystko zenchantowane. O, dobra. A ja mam bardzo dobre ity, bo wszystko zenchantowane.
Wow. Ja mam patyk.
No ja też mam. Dwa diaksy do tego.
Szkoda.
Ej, a ty masz całą zbroję?
Jak, ale...
Siema, za tobą jestem! Za tobą! Siema!
Ej, to moje ity!
Wiem, ja mam swoje. Pokażę ci, ile ja mam miksturek. Nie na tym, bo tam to ci się nie pokaże.
Ej, nie pokazało mi się.
No bo musisz na takiej przestrzeni, nie na tych slabach.
No co? Jeden zmarnowałem, no ja pierdolę, no.
Ile ty masz? Chcesz dwa diaksy?
Ej. Cii.
Chcesz dwa diaksy na tą losową skrzynię?
Czekaj. O, diamentowy mnie! Już nie potrzebuję twojego dziadowego. <laughs> No co, Kubaku? Kabaku znaczy.
Nie lubię cię.
No, dam ci za dwa diaksy.
Diaksy miecz?
No.
Dobra.
To musisz ze mną iść na wiesz co.
Dobra, na 3, 4 wyrzucamy. Daj, to ja muszę wziąć to. Kurde, oddaj.
To nie... A, tu masz.
Dzięki, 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 nie. 3. Nie, 3, 4.
Woo! Yeah.
O Jezu.
Ej! Ja dwa razy ciebie.
Nie, już mi było 4.
Chodź, chodź na to. Ej, ty też mogłeś mnie. Chodź.
Chodź, chodź, stój tu, stój tu, stój, stój.
Gdzie...
Stój.
Okay. Ej, gdzie jest spawn?
I będziemy mieć kurde mieć.
Pokaż spawn albo odbiorę ten miecz.
Dobra, już ci pokazuję.
O, mamy dwa złote.
A ja nie wiem, gdzie spawn.
No. A, tam, to...
Dobra, wiem, chodź.
Chodź ze mną.
Chodź za mną, za mną.
Ja mam lagi, ostra.
Za mną, za mną.
Ja mam lagi!
Za mną! I cicho bądź, bo jak nie cię już zabiję tym diaksowym. I tutaj widzisz.
Za to, że powiedziałeś.
O, to ja ich nie odróżnię tego.
Bubu.
Dobra, ja idę po jakąś skrzynkę tam na górę na parkour. Skrzynię.
Diaksowy miecz. Diaksowy miecz.
O kurde, to jest parkour po tą skrzynię, a ja nie umiem tego parkoura.
Dobra.
A! Ale słabo idzie. Ej, siema, na górze, widzisz mnie? Na górze jestem, nie tam na górze, tylko tu.
Nie.
Widzisz mnie? Czekaj, poczekaj, czekaj, poczekaj. Widzisz mnie? Jestem na górze.
Moja powiedziała twoja mama, słuchaj, więc musisz iść spać. <laughs>
Tak. Dobra.
I powiedz, że dobrze, proszę pani.
Dobrze. Nie wiem.
A co ty, kiedy idziesz spać?
Zaraz nie wiem, się umiem. Nie bij mnie, bo ja mam bardzo mało serca. O, to nie więcej, nigdy nie widziałem.
E! Co to? Nie.
Nie lubię cię, pa.
Nacisnęło mi się. Nacisnęło mi się. O. Ja tak specjalnie tego nie zrobiłem, serio mówię. Mam takiego. Teraz muszę... Ej, ale i mi się nacisnęło tylko.
No to mógłbyś naciskać. No ale oni mają <laughs> zbroję. Dawaj, zabijesz ich. Rzuć na ich moją truciznę.
Kurwa mać.
Dobra, bitko! Ale słodkie.
Jaj! Wygrałem tą rundę!
Przeze mnie, bo mnie zabiłeś.
Ale nie no, nacisnęło mi się, serio.
Dobra, to ja ci.
Już mam 127 monet.
Chodź na port. Port.
Szybko, bo startuję.
Port, no poczekaj. O, jestem. A mamy... Zgadnij, ile mam zabić. A ty ile masz?
71.
A ja mam zabicia 67. Mam kasy...
A ja mam 70.
A ja mam... Ej, zaczęło już się!
Jakie mam iść po tę skrzynię?
A wygrane mam 6.
Prawie osób. Dobra, ja idę gdzieś. Nie no, ja tej mapy nienawidzę, to mi jedno.
Ja lubię trochę. Ale nie no, nacisnęło mi się Kuba, nie wiem dlaczego. Bo ja mówię, że mam lagi.
Dobra, wierzę ci już.
O kurwa, ej, nie mam nic. Masz jakiś mieczyk?
Ja mam tylko kilo swój. A co, ty nie wybrałeś klasy?
Wybrałem.
Łucznika pewnie. A akurat na tej arence trzeba wybrać górnika albo na przykład jakąś klasę, co ma miecz.
Dlaczego?
Bo tutaj nie przeżyjesz bez mieczu. To są takie, że tutaj prawie nie ma skrzynek. Bym chciał wiedzieć.
No ja wiem.
No to potem mógłbyś wziąć kilo górnika. Albo wziąć sobie wykupić klasę jakąś, która ma miecz.
Ale... No to żołnierz kamienny opyla?
No to sobie... No jeszcze to kup.
A ty kupiłeś?
Nie, ja go nie kupuję.
A jaki kupiłeś?
Ja zbieram na jakąś inną klasę.
A ja na dragona zbieram.
Nie opylać się, bo tyle będziesz musiał na niego zbierać. A tak to od razu będziesz miał, tylko będziesz miał klasę Dragon i to wszystko, a inni mogą mieć inne klasy i jak będą mieli swoje, to na pewno ci pokonają. Bo Dragon to nie jest najsilniejsza klasa.
A jaka jest najsilniejsza?
Ta klasa król.
Nie.
Tak.
Mm.
Dyksowy miecz, dyksowe, wszystko prawie.
Ale jak trzeba tutaj... Ja wiem, jak tu VIPa. A za pieniądze, a ty kupisz?
No ja sobie pewnie kupię.
Jak mój tata obieca mi, jak będę miał 10 subów, no to powie, że kupi mi VIP. No muszę mieć tylko 10 subów.
Ej, to jak kupisz VIPa, to mi teraz też ten dyksowy miecz od króla.
No pewnie, stary. Nie opylało mi się na tą mapkę iść.
Kuba.
Co?
Startowała. A po drugie się tutaj nie da prawie znaleźć gracza, więc wiesz, będziesz mógł zbierać. A ja jestem na jakimś wodospadzie i się wspinam na górę.
Ej, nie mam nic.
A na ile teraz minut nagrywamy?
3, 9.
Dobra, to już kończ.
No nie.
No dobra, do 14 dobijemy. Dobra?
Kuba, damy radę. Kuba, damy.
Kurde, ile?
Muszę coś zjeść! Kurczaku słaby.
Wow, domki widzę.
Ty... A dlaczego tak cicho mówisz?
Nie wiem, weź mnie przygłoś.
Ale nie, bo... Nie, nie! Zostałem prawie zabity, zostałem zabity.
Chodź na lobby.
I ostatnia rundka.
Tak. No to jest będzie ostatnia rundka.
Ja zaraz idę spać, a ty?
Chciał. No, to też, bo... Dobra, chodź na... No bo co startuje?
Na co?
Wojna.
O, wojna.
No, startuje już.
Czekaj. Nie. Ja sobie pooglądam klasę, okej? Król, diamentowy miecz, złoty kask, dwa pieczone dziki.
No jeszcze zobaczę.
Kurwa, to jest najlepsza klasa. Ja chyba muszę dobić tylko 10 subów do... Please. Jak będziecie...
Kurde, jakiś debil mi zabrał żółte, diaksowe spodnie.
Ja mam właśnie!
Ale
Mam znów z diamentowe. I ja ci zabrałem.
No dobra, to oddaj.
Dobra, masz. Miałem dwa. I mam diamentowy miecz stary.
Ej, ktoś mi dał miksturkę niewidzialności.
Ła, widzę cię właśnie. Kurwa.
Dawaj, trzeba zabić tego Bena.
Ja mogę zabić, bo ty masz więcej. Ej!
Ej, no zabrałeś ten diaksowy miecz, oddaj.
Dobra.
Ten jego.
No ale ja wziąłem zabić, ty masz więcej. Ile ty masz zabójstw?
Teraz? 68.
Mam potkę niewidzialności.
Dobra, 7. Dobra, 71. Ale dlaczego wy mnie wrzuciłeś tą miksturkę?
To nie ja.
To.
Nie wiem, we mnie też rzucił.
Jakiś debil.
Ja tutaj nie
Ej, nagrywamy więzienie, ten Minecraft więzienie, bo dawno już nie nagrywaliśmy.
Ale na twój kanał.
No dobra. Drodzy widzowie, jest taki Minecraft więzienie.
Ja nagrywałem.
A wstawisz te odcinki?
Jak będę miał kanał.
No ty masz już.
Nie mam, bo tutaj się nie da ten. Bo tutaj nie mam kamerki zgranej.
A. No ale można plik też przetwarzania z telefonu, wiesz na co? Na komputer.
To przebieram moją zbroję i lecę. No za 4, 3, 2, 1 i już nie mam niewidzialności.
A ja muszę jakiś żarcie, bo zaraz umrę z głodu. A ty mi zabrałeś killa jeszcze, ale ty jesteś...
La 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 la.
A się prawie nie słychać.
Mama, ale ja muszę skończyć tą rundę, bo już gram, a mam takie dobre itemy. A taką mam dobrą zbroję. Gdzieś tak 2 minuty.
Oj.
No, musimy 2 minuty, trzeba kogoś zabić.
Kuba, już kończymy?
No, skończymy.
To pa widzowie. Kiedy znów odcinek?
Jutro.
Dobra, chyba się pośpięcę.
Ale jutro będzie ze mną tylko jeden, bo ja idę na Mikołajki.
Aha, ja chyba nie wiem. No to pa.
A ja zawsze w jednym roku chodziłam na Mikołajki, nigdy. Ale mama powiedziała, że jeszcze 2 minuty. Tak powiedziała. No zaraz wracam.
Okej. To pa widzowie.
Tak, wybucha boleć.
Pa widzowie.
Bolałeś. To.
Powiedz pa.
Oj, tutaj to zbolało tego wie.
Dobra, pa.